Storytime o tym, jak po nakręceniu mojego teledysku trafiłam na SOR. A przy okazji się pomalujemy, bo mam dzisiaj urodziny. Ta sytuacja miała miejsce podczas kręcenia mojej najnowszej piosenki Dress Code i teledysku do niej. Piosenka jest już dostępna wszędzie, na wszystkich serwisach streamingowych, na YouTubie. Koncepcja była taka, że wypożyczamy stary samochód i będziemy nagrywać na ulicy, przy polach. Mieliśmy ujęcia na początku ze środku auta, wyglądają one tak. No i potem kręciliśmy scenę, gdzie ja razem z moimi dziewczynami, które ze mną wystąpiły, musiałam biec do auta. Mieliśmy dopiero kilka ujęć skończonych. Podczas nagrywania tej sceny ja po prostu wywaliłam się na ziemię jak skończony debil. I na końcu teledysku możecie też w bloopersach zobaczyć tą scenę, jak stałam, ściągnęłam but, żeby zobaczyć, czy coś się stało, no i noga wtedy wyglądała już tak. No i ja już panika, no bo noga złamana, przynajmniej wyglądała na złamaną. Chodzić się już za bardzo nie da, a trzeba było kręcić teledysk dalej. Na szczęście się wszystko udało. To, że to że bolało, to był najmniejszy problem. Musieliśmy dużo rzeczy w trakcie zmienić, przez to, że nie umiałam chodzić, ale wszystko pięknie wyszło. Jak skończyliśmy nagrywać, to od razu pojechałam na SOR. Tutaj jest zdjęcie ze szpitala. <laughs> Więc zapraszam do słuchania Dress Code'u na YouTubie, na Spotify'u i oglądania teledysku. Pa!